Cześć kochani, dzisiaj się witam z Wami z łazienki. Mam ręcznik na głowie, mam piżamę. E, właśnie się ogarniam, bo zaraz jedziemy do Warszawy w, e, w sprawie ortez. Jest piątek, czyli już koniec tygodnia tak naprawdę. Ja odzywam się dopiero dzisiaj, dopiero dzisiaj włączam kamerę pierwszy raz, e, czyli dopiero dzisiaj nagrywam e, vloga, ponieważ no niestety u nas dzieciaczki się bardzo mocno pochorowały. Antoś złapał jakąś wirusówkę. Zaczęło się od kaszlu, e, jakieś tam problemy z gardłem, okropny katar, e, bardzo źle to zniósł naprawdę, ale jakoś daliśmy radę mm, bez antybiotyku, no ponieważ jest to infekcja wirusowa. E, za to u Stasia no, wyszło jakieś ostre zapalenie gardła i już tak ciekawe, ciekawie nie było. E, w związku z tym odwołaliśmy dzisiejszą wizytę u ortopedy, bo mieliśmy załatwić dwie sprawy na raz tak naprawdę. E, no ale już nie chciałam go forsować, nie chciałam go przemęczać. E, no niestety z ortez, z, ze spotkania u ortetyka w sprawie ortez rezygnować nie będziemy, ponieważ jest to e, niekorzystne, całkowicie niekorzystne dla nas. Jeżeli to odwołamy, e, kolejne spotkanie najprawdopodobniej będziemy mogli umówić dopiero za kilka tygodni. E, wykonanie ortez, ortez też będzie trwało kilka dobrych tygodni, więc e, najprawdopodobniej wyszłoby tak, że Stasio nowe ortezy miałoby dopiero w, pod koniec stycznia, e, a obecne są już u niego za małe, potrzebujemy po prostu jak najszybciej. E, I tak naprawdę mm, potrzebujemy zupełnie innych ortez, e, także sprawa jest nam naprawdę bardzo, bardzo potrzebna, aby załatwić ją na dziś. Także co, ogarniamy się i zaraz będziemy jechać. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście, bo tak troszkę chaotycznie podeszłam do tematu, ale no niestety śpieszę się. Eee, Antoś zostaje z moją siostrą, my jedziemy z Robertem, ze Stasiem. Spotkanie mamy na godzinę czternastą, także no jeszcze jestem w piżamie, ale no od rana po prostu tutaj latamy przy dzieciach, załatwiamy, sprzątamy, gotujemy, żeby wszystko było porobione, także no nie było czasu, aby to zrobić, aby przebrać się e, wcześniej, także no ogarniam się. Eee, I tyle, no jutro jest sobota i mam zamiar pójść do laboratorium, zrobić mm, badania, ponieważ za tydzień mam w końcu wizytę u neurologa, a jeszcze właśnie muszę zrobić parę badań z krwi. Eee, no, także tak to właśnie u nas wygląda. No w tym tygodniu Stasio miał tylko dwa razy e, z rehabilitację. Antek zajęć w ogóle nie miał. Mm, no, życie, po prostu życie, ale i tak jestem naprawdę mega wdzięczna, bo od września to jest dopiero chyba druga infekcja u moich dzieciaków, także naprawdę nie jest źle. Nie jest źle. Patrząc na to, co się działo rok temu, jak chorowali dosłownie co chwilę, co tydzień, co dwa tygodnie, więc tutaj no nie mogę narzekać, jest naprawdę okej.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head.
Cześć! Mamy wtorek. Jest koło dziesiątej rano, ja się na szybko ogarnęłam, żeby troszkę do Was pogadać. Jak wiecie, w piątek byliśmy w Warszawie w sprawie nowych ortez. Tym razem korzystamy z usług zupełnie innej firmy. Będziemy też korzystać z innego modelu ortez. Chodzi głównie o to, aby Stasio mógł w tych ortezach swobodnie stać, więc ortezy będą dłuższe, będą bardziej stabilizować kolano, jednak będzie mógł korzystać również z tych ortez podczas, podczas czworakowa- czworakowania. Będą one zrobione w taki sposób jakby dwa w jednym, także stopa również będzie fajnie stabilizowana i o to nam właśnie głównie chodziło, aby nie dochodziło do nawrotów wady końsko, stóp końsko-szpotawych, aby Stasio mógł korzystać również jakby podczas pioniza- pionizacji i podczas czworakowania, tak abyśmy nie musieli kupować jakby dwóch rodzajów ortez.
Mama.
Przed nami jeszcze jedno spotkanie, które będzie dotyczyło przymiarek. Dziękuję. Niam, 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 niam. Bawimy się w lody w sklep, tak? Pa, pa! Czyli jeszcze do spotkania, które będzie dotyczyło przymiarek i tego samego dnia, e, tak, będziemy odbierać ortezy, e, będziemy czekać trzy cztery tygodnie, jeszcze dokładnie nie wiemy ile. E, czekamy na, czekamy po prostu teraz na termin, e, ale sprawa naprawdę poszła bardzo sprawnie, bardzo szybko. E, w ogóle miara mm, była zdjęta poprzez laser, e, przez aplikację w telefonie. Poprzednim razem Stasio miał e, po prostu jakby stópki gipsowane, nogi miał gipsowane i w ten sposób ta miara była zdjęta, tym razem e, w ogóle w inny sposób, ale no, to są po prostu jakby działania innej firmy. Być może zastanawiacie się, czemu korzystamy z usług innej firmy. Tak naprawdę nic nam jakby nie przeszkadzało w obecnych ortezach. Wszystko jest jakby okej, ale to są pierwsze Stasia ortezy, więc chcemy po prostu spróbować czegoś innego. Chcemy spróbować zobaczyć, jak funkcjonują inne firmy, jak sp- sprawdzają się inne ortezy, więc głównie tak z czystej ciekawości, tak, z czystej ciekawości.
Mam.
No i co, mamy wtorek, siedzimy w domu, nie mamy obecnie rehabilitacji, ponieważ dzieciaki nam się mocno rozchorowały, zaczęło się od Antka, po prostu jakaś taka infekcja dróg oddechowych.
Jakaś wirusówka. U Antosia naprawdę bardzo fajnie poszło bez antybiotyku. U Stasia no niestety sprawa bardziej się skomplikowała. Weszło na początku zapalenie gardła, później jakiś okropny kaszel, który nie, nie przechodził, żaden syrop nie pomagał, inhalacje i tak dalej. W sobotę jeździliśmy na nocną opiekę, na, na, na nocną pomoc. Przepraszam za chaos, ale no mam tutaj Stasia pod opieką, więc jest jak jest. Mi się to nie działa! Proszę, chodź, zobacz. Byliśmy na tej nocnej opiece. W sumie tam nic konkretnego nam nie powiedzieli. Pani po prostu wypisała dodatkowy syrop. Stwierdziła, że rzeczywiście na płucach słychać już lekkie zmiany. Stasio ma takie predyspozycje do zapalenia oskrzeli, do zapalenia płuc. To jest jakby u niego częst, bardzo częsty objaw. No ale w sumie tyle. Powiedziano nam, że gdyby sytuacja się pogorszyła, mamy jechać następnego dnia na S O R, ewentualnie czekać do poniedziałku, aby udać się do pediatry. Próbowałam wczoraj Stasia umówić, niestety bez skutku. Dzisiaj mamy wizytę, ale Stasio czuje się już naprawdę o wiele, wiele lepiej, już mniej kaszle, nie gorączkuje, czyli wszystko idzie w dobrym kierunku, ale i tak się przejdziemy dzisiaj zobaczyć, czy wszystko jest w porządku i czy nie trzeba go dodatkowo jeszcze przeleczyć. Misiu, ja nie mam bai. To mamy sweterek, ładny? Nie mam bai, siadaj obok. Nie wiem, o co chodzi. O co chodzi? A więc prosta sprawa, w związku z tym, że Stasio jest chory, no nie mamy rehabilitacji. W tamtym tygodniu przypadły nam praktycznie wszystkie spotkania. Mieliśmy tylko dwa zajęcia. Wczoraj też mieliśmy mieć jedne, ale odwołałam. Zobaczymy, co powie lekarz. Jeżeli dostaniemy zielone, zielone światło, to jutro wracamy na ćwiczenia już, tak? No bo ta przerwa nie jest dla Stasia korzystna w ogóle. Co ty byś chciał, myszko? Co? Misia? Kuchenkę? Yy, ściereczkę? Nie wiemy, co byś chciał? Dobra. No i w sumie tyle u nas. E, nic ciekawego, nic nowego. Chorowanie, mm, załatwianie jakichś spraw. E, martwi mnie to bardzo, że Stasiowi ciągle odpadają teraz e, regularne rehabilitacje. U Stasia regularność to podstawa, mm, a przepadają nam głównie z powodu różnych infekcji. E, no, ale mam nadzieję, że to zaraz szybko minie i po prostu wrócimy. Będziemy ćwiczyć, bo tak jak mówię, no u Stasia, u Stasia to podstawa, aby zachować tą regularność. W tym tygodniu w sobotę mam wizytę w końcu u neurologa. Będziemy omawiać wyniki z krwi, wyniki rezonansu oraz U S G, U S G tętnic. Tak. Na razie nie stresuję się, poczekam, aż będzie bliżej soboty. <laughs> Wtedy zacznę o tym myśleć. Na razie po prostu no nie mam nawet czasu, aby się nad tym zastanawiać tak naprawdę. Puk, puk. W sobotę jeszcze mamy ze Stasiem Q E E G. Rok temu robiliśmy Stasiowi poprzez poradnię na N F Z E E G. To było chyba w styczniu, chyba, chyba się powtarzam. Tak, to było chyba w styczniu rok temu, także prawie, e, prawie no minął już rok, więc warto powtórzyć. Wizytę u neurologa mam dopiero w styczniu, zanim on zleci nam kolejne E E G, pewnie minie kawał, kawał czasu tak naprawdę, więc y, zrobimy prywatnie to badanie. Chcielibyśmy ze Stasiem pójść jakby w kierunku mikropolaryzacji, e, ewentualnie innej jakby takiej stymulacji, mm, ale żeby jakby zacząć z tym cokolwiek, no to musimy wiedzieć, czy w głowie nie dzieją się jakieś niepokojące e, rzeczy, tak jak właśnie ogniska padaczkowe. Stasio ma wodogłowie, więc on ma ogólnie predyspozycję do takich e, schorzeń. Także co? Robimy w sobotę Q E E G. Czy się stresuję? Nie wiem, czy się stresuję. No zawsze to jest jakieś ryzyko tak naprawdę, ale staram się po prostu no, nie myśleć na zapas, bo moje myślenie nic tak naprawdę tutaj nie da. Moje nerwy, mój stres nic nie da. Także spokojnie po prostu poczekam do badania, później do wyniku. I tyle, i będziemy działać w razie co. Tak jak przy Antku. Słucham, baja, tak? Będziemy książeczkę oglądać? Dobra, już chwilkę. A co ty masz, Stasiulku, za książeczkę? Co to jest? Pająk, tak. Lubisz tą książeczkę? Pająki, tak? Lubisz pająki? Co ty masz? Ty chcesz czapkę?
Tak.
Czapka? Po co ci czapka?
Pająk.
Chcesz, yy, chcesz schować się od pająka, tak?
Tak.
No dobra, to zaraz ci przeniosę czapkę, ok? Dobrze?
Nie, nie możesz. Nie mogę paki, paki, pająk.
A, ty chcesz majtki!
Miemy, to miemy.
Tak, Stasio ma ostatnia faza na noszenie majtek na głowie.
To miemy, to miemy, to miemy.
Dobrze, to idziemy. I o ile wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w następnym tygodniu zaczynamy dziesięciodniową terapię w kwestii Antosia, stymulacja nerwu błędnego. Ta terapia jest zalecana dzieciom właśnie cierpiącym na padaczkę. Ta terapia może wpłynąć na zminimalizowanie właśnie różnych uszkodzeń powstałych w wyniku właśnie tych ognisk padaczkowych. Zmniejsza różne zapalenia, poprawia układ nerwowy, no głównie to po prostu działa na układ nerwowy. Także podejmujemy tą walkę. Jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy. Być może to pomoże Antkowi, być może to zminimalizuje różne właśnie uszkodzenia i tak dalej. Jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Jestem ciekawa po prostu, jak to będzie później, po tej terapii. No, więc nie wiem, ja jakby no, nic więcej na ten temat nie jestem w stanie Wam powiedzieć. Jeżeli interesuje Was ten temat, myślę, że warto poczytać również w internecie. Nam tą terapię oferuje nasz ośrodek rehabilitacyjny, do którego uczęszcza Stasio.
No, także co? Myślę, że może to być naprawdę fajny sposób, fajna terapia. No. Także mam nadzieję, że wszystko nam czasowo się poukłada i będziemy mogli spróbować po prostu czegoś takiego u Antka. Z tego co wiem, efekty są obiecujące i też zastanawiamy się nad tym właśnie u Stasia, aby spróbować tą metodę albo mikropolaryzację, jeżeli, jeżeli wszystko będzie w porządku w głowie, jeżeli nie, to będziemy korzystać właśnie też z stymulacji nerwu błędnego.
Moje baja.
No, takie małe eksperymenciki będziemy teraz przeprowadzać na naszych dzieciach, ale być może no owocne, tak Stasiu? Chodź pokażę ci, co ty masz na głowie. Tak, a Stasia naprawdę ma ostatnią fazę właśnie noszenia majtek, majtek na głowie.
Oto. Nie. Nie chcę.
No cóż, może pójdziemy Lulu, co?
Nie paki.
Nie chcesz spać? Ha, ha, ha. Łap się. Czekaj. Łap się. No, wstawaj. No. Pięknie. Super. Chcesz teraz usiąść? To siadaj, no. Super. Jeszcze raz wstajemy. Trzy, cztery, no. Ciągnij pięknie. Super, jeszcze raz. To siadaj. I jeszcze raz. Trzy, cztery, no. Pięknie, sam. Super. <laughs> To się buziaczka wyślij. Kuku zrób. Kuku. Kuku. No. Chodź. Już. Cześć. W tym dniu zamierzam zakończyć tego vloga. <laughs> Tam słyszycie Stasia. To będzie dzień, w którym zakończę tego vloga. Chciałabym, aby ten film jutro pojawił się na kanale, także taki jest plan. My właśnie wracamy od lekarza rehabilitacji. Pojechaliśmy w sprawie zlecenia na ortezy i to, że w ogóle dzisiaj jest to, odbyła się ta wizyta, to jest naprawdę jakiś cud, bo nie było na to kompletnie żadnych szans, ale na całe szczęście udało nam się załatwić tą wizytę. Mamy zlecenie, teraz już możemy umawiać termin, e, konkretny termin mm, kolejnego spotkania, czyli przymiarek orte, ortez. No, także bardzo fajnie. E, a to zlecenie było nam potrzebne po to, aby N F Z nam dofinansowało jakąś tam część po prostu na te ortezy. No. Dobra, lecimy, bo tutaj pan naprawdę się bardzo, bardzo stresuje, denerwuje się. Za każdym razem, jak odpalam kamerę, jest po prostu jedna wielka drama. E, także idziemy do domu i odezwę się za chwilę. Idziemy do domku, panie Krzykalski?
Tak.
No, po, powinieneś tak na nazwisko mieć, Krzykalski.
Keki. Keki.
Dobrze, będziemy zaraz rysować kredkami, tak? Dobra.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really want.
Dobra, my zbieramy się zaraz dalej. Będę zaraz jechać ze Stasiem na rehabilitację. Mm, już jest taka godzina po piętnastej, e, co oznacza, że już robi się ciemno i zaczął padać śnieg. E, pada już od kilku godzin, więc trochę tego śniegu napadało. Ja uwielbiam, uwielbiam taką pogodę, naprawdę uwielbiam zimę, dopóki nie muszę być kierowcą, dopóki nie muszę kierować samochodem. E, I chyba w ostatnim vlogu też mówiłam, że się stresuję, chyba jazdą po ciemku. E, no stresuje mnie to, po prostu mnie to stresuje. E, zawsze panikuję, zanim wsiądę do tego samochodu, ale jak już wsiądę, zacznę kierować, to jakoś po prostu idzie. Mm, także na pewno jakoś sobie poradzę. Powoli sobie dojedziemy. E, kilka dni temu, nie pamiętam czy wczoraj, czy, prze-, czy przedwczoraj, usiadłam sobie do swojego kalendarza. E, chciałam posprawdzać ostatnie wizy-, wizyty, które mamy przed sobą. E, no już został grudzień. Mm, z tego co pamiętałam, to kilka tych wizyt, e, rzeczywiście, mm, mamy. E, I okazało się, że to będzie jeden wielki Armagedon. U nas zawsze tak jest, że mamy chwilę spokoju, nic się nie dzieje, albo jakieś tam pojedyncze wizyty u lekarza, ale bardzo często jest tak, że w jednym miesiącu jest po prostu wszystko, dosłownie wszystko. I tak jest teraz. Wszystko zacznie się od dwunastego grudnia, a skończymy dwudziestego trzeciego grudnia. No. I tych wizyt naprawdę będzie sporo. I w sprawie Antka, i w sprawie Stasia, i w tym chyba będą dwa lub nawet trzy wyjazdy. Jeden wyjazd do Rzeszowa, dwa wyjazdy do Warszawy. Yy, oczywiście między tym wszystkim będą rehabilitacje Stasia, zajęcia Antka, jakieś tam nasze y, sprawy, życie. Y, to będzie bardzo intensywny czas, od dwunastego grudnia do dwudziestego trzeciego. Y, ja już psychicznie staram się na to wszystko nastawić, no muszę się nastawić tak bojowo, y, żeby po prostu podołać, bo naprawdę to będzie intensywny czas. Y, będę musiała wszystko przeorganizować. No bo tak, zajęcia, zajęcia i jakoś tak wszystko poukładać razem, żeby odbyła się i wizyta lekarska, plus zajęcia, plus jakieś tam inne rzeczy, rehabilitacja. Aj, będzie intensywnie, ale to już takie ostatnie w tym roku i jak na razie na styczeń zapowiada, zapowiada nam się tylko jedna wizyta u lekarza, przepraszam, a później nie wiem, na razie nic nowego tam do nas jeszcze nie wpadło, zobaczymy później, no. Także co, kochani, no tyle ode mnie w tym vlogu. Ja już będę powoli kończyć, będę już kończyć tego vloga tak naprawdę. Mam nadzieję, że uda mi się go dzisiaj zmontować.
wrzucić na kanał. Bardzo wiele to zależy w sumie od moich dzieci, czy pójdą spać, bo Antek naprawdę odkąd chodzi do przedszkola, mm, nie chodzi już spać normalnie. On ma tam drzemki w tym przedszkolu, on już nie potrzebuje tych drzemek. Yy, wydaje mi się, że nie jest mu to w ogóle potrzebne, ale on tam zasypia, bo dzieci inne śpią. Yy, śpi tam po dwie godziny, wraca do domu i nieważne, która jest godzina, czy to jest godzina dwudziesta, czy nawet godzina dwudziesta trzecia, on nie da rady zasnąć. Yy, uwa- uważam po prostu, że te drzemki no, na tą chwilę już nie są mu potrzebne. Mamy totalny problem z usypianiem Antka. Strasznie nam się poprzestawiał. Zaczynam się po prostu bać troszkę, że tak już zostanie na stałe, bo przez to, że Antek nie śpi, nie śpi również Staś, Staś jest przez to przemęczony. W ciągu dnia potrafi odsyp- odsypiać nawet po trzy cztery godziny, to jest bardzo dużo. A do czego dążę? Dążę do tego, że chciałabym bardzo, żeby moje dzieci poszły dzisiaj normalnie spać, abym mogła na spokojnie zmontować ten film. Jeżeli nie pójdą spać, no niestety będę musiała po prostu zrobić to tak, a nie inaczej. Także co? Mam nadzieję, że się uda, że jutro w końcu pojawi się film na moim kanale. Widzimy się już w kolejnym. Pa!